Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Dobry wieczór. Pozwólcie, że najpierw zwrócę się do Was, Głogowian, z podziękowaniem wielkim. To, co od kilku dni obserwujemy, wasze gorące serca, otwarte serca przechodzą wszelkie myślenie. To, co widzieliśmy na tych kadrach filmu, te magazyny otwarte, to jedno. Dopiero zacząłem chodzić, a puszka jest już pełna. To wszystko pozwala mieć nadzieję, że Ta miłość, która jest w nas, w mieszkańcach naszego miasta, ta solidarność, ta jedność z naszymi sąsiadami Ukraińcami dopomoże im i pozwoli zwyciężyć. To trudny czas, wojna to bardzo trudny czas, to wielkie nieszczęścia. Patrzymy w internet, patrzymy w telewizję, czasami jesteśmy bezradni, bezsilni. Wspierajmy chociaż w ten sposób, organizując zbiórki żywności, zbiórki darów, zbiórki finansowe. W ten sposób każdy z nas może pomóc, każdy może czuć się spełniony. Jest teraz taki silny ruch, ale kto wie, ile potrwa ten konflikt. Może kilka tygodni, może trzeba będzie dłużej pomagać. I moja prośba, wytrwajcie w tej pomocy. Są wśród nas Ukraińcy, Ukrainki. Niektórzy przybyli do Głogowa kilka lat temu i tu się osiedlili. Inni przyjechali kilka dni temu. Otoczmy ich opieką, wspierajmy ich na każdym kroku. My mamy miasto partnerskie na Ukrainie, Kamieniec Podolski. Pierwsze dary już tam dotarły, kolejne są w drodze. Nasze busy z waszymi darami dotarły już w pierwszych dniach na granicę i pomogły tym, którzy przekroczyli granicę, czyli ta pierwsza potrzeba została zaspokojona. To dzięki wam, dzięki waszym otwartym sercom dzieją się cudowne rzeczy. Zatem dziękuję wam, Głogowianie, a wy wszyscy Ukraińcy i tu w Głogowie, i w całej Polsce, i przede wszystkim tam na Ukrainie i w naszym Kamieńcu Podolskim. Trzymajcie się, jesteśmy z wami!
Otwarte oczy mam, a głowa pełna i pusta. I nie wiem, o czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję spać. Już na mnie idzie tłum i depcze wszystko po drodze. Nie mogę uciec mu, on też przed sobą nie może. Gwiazd już nie widać, no bo jak, kiedy u nas ziemi bije Tak, jak gdyby chciała zalać świat, jak gdyby chciała zalać świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat.
Jest dedykowany dzielnej Ukrainie. Cieszę się, że wybrzmi również dzisiaj po ukraińsku. Usłyszałem odgłos karetki. Jak dobrze, że to nie sygnał alarmowy, pomyślałem. Usłyszałem świst wiatru. Jak dobrze, że to nie gwizd kul, pomyślałem. Ujrzałem zachód słońca. Jak dobrze, że to nie czerwień krwi, pomyślałem. Ze łzami w oczach myślę o tych, którzy widzą i słyszą coś innego niż ja. Myślmy o nich, pomagajmy im.
Почув звук швидкої. Як добре, що то не був сигнал тривоги, подумав. Почув свист вітру. Як добре, що то не свист куль, подумав. Побачив захід сонця. Як добре, що то не червінь крові, подумав. Зі сльозами на очах думаю про тих, хто бачить і чує щось інше, ніж я.
Chcieliśmy wam dzisiaj zaśpiewać dwa utwory. Jeden o nadziei. O nadziei w tych strasznych, mrocznych czasach, bo nadzieja to jest ogromna siła. Drugi utwór to będzie nasze wyznanie wiary, że w każdym czasie mamy wielką obronę, mamy wielkie wsparcie naszego najwyższego Boga. I o tym wam dzisiaj chcemy zaśpiewać.
Nie mów, że wszystko już stracone, nie mów, że nie ma dokąd iść. Jeżeli chcesz, na drugą stronę dotrzesz dziś. Chmury wiszące nad twą głową pod stopami możesz mieć. Wystarczy sił zmokniętym skrzydłom, nie bój się.
Jeszcze chwila, jeszcze wyżej, światła bliżej, na drugą stronę nocy, na drugą stronę chmur. Nadzieja, ten niegasnący blask, to niebo, co zamieszkało w nas. W jego spojrzeniu pocieszenie, na jego słowo milknie sztorm, uzdrawiająca moc dotyku jego rąk. Ten, który prosi, otrzymuje, ten, który szuka, znajdzie cel. Odważnie pukaj do tych drzwi, otworzą się. Jeszcze chwila, jeszcze dalej, wciąż wytrwale, na drugą stronę nocy, na drugą stronę chmur. Nadzieja, ten niegasnący blask, to niebo, co zamieszkało w nas. Nadzieja, ten niegasnący blask, to niebo, co zamieszkało w nas. On tak wielki, w nas tak małych, nasza siła, nadzieja wiecznej chwały, nasz najcenniejszy skarb. Nadzieja, ten niegasnący blask, to niebo, co zamieszkało w nas. Nadzieja, ten niegasnący blask, to niebo, co zamieszkało w nas.
Nadzieja w tobie i we mnie, ta nadzieja.
Czyni to miejsce złym.
Ty myślałeś kiedyś o tym, że nie jesteś sam tu, gdzie na kredyt żyje 3/4 ludzi? Nie pomógł nam cud, gdzie od biedy przez multum awantur aż do nienawiści krótka trasa. Przez cmentarz elementarnych zasad. Nikt nie myśli, co warto, już tylko co się opłaca. Biblię podarto na oczach całego świata. No bo jak tu wierzyć w coś, co ma odpowiedzi tu dziś, niepojęte ludzkim okiem, skoro jest pisane przez ludzi? Za mało dobra. Wciąż robisz świństwa przez skazę, nie będziesz królem. To coś jak flashback z dzieciństwa. Jeśli istnieje lista tych, co tu resztą gardzą, wierzę, że święty Piotr po wszystkim czytają na głos. Piątka z uczciwością bardzo. To czas, by tylko krzyczeć solidarność, czy być solidarnym. Żadna jednostka nie wygra ze zjednoczonym tłumem. Prawda jest gorzka, gdy łykasz dobry argument.
Ten kraj jest jak Chester's Mill, czy to, że jestem w nim, czyni to miejsce złym?
Nie.
Ten kraj jest jak Chester's Mill, czy to, że jesteś w nim, czyni to miejsce złym?
Nie.
Ten kraj jest jak Chester's Mill, czy to, że jestem w nim, czyni to miejsce złym?
Nie.
Ten świat jest jak Chester's Mill, czy to, że jestem w nim, czyni to miejsce złym?
Jak duży Jim chcę zburzyć podziały i stworzyć jedno. Mam duży team, posłuży i rozbijemy przeciętność. Pozwól mi tylko zająć się wszystkim, zeżrij łatkę nierealisty. Mam zwierzęcy instynkt, zadbam o stado, proszę idźmy. Potrzebuję tylko kilku ochotników, którzy uwierzą w to, że chodzi o coś mi tu. Czy jak kur powietrza. Mam marzenia jak reszta, nikt nam nie każe się kochać bezwarunkowo. Mieć wspólnych marzeń, planów, czy ufać tym samym słowom. Nikt nam nie każe tą samą drogą uciekać przed tym, co nas tu wkurzy. A czas pokaże, czy damy radę. Ważne, by cel był jasny i wspólny, jedno życie i zamierzam je rozegrać ładnie. Wiesz, komu kibicuję mocno, więc rozegram ładnie. Choć byłem na dnie parę razy, już nie jestem dziś. Utknąłem pod kopułą fałszu, jak w Chester's Mill.
Ten kraj jest jak Chester's Mill, czy to, że jestem w nim, czyni to miejsce złym? Ten kraj jest jak Chester's Mill, czy to, że jesteś w nim, czyni to miejsce złym?
Nie.
Ten kraj jest jak Chester's Mill, czy to, że jestem w nim, czyni to miejsce złym?
Nie.
Ten świat jest jak Chester's Mill, czy to, że jestem w nim, czyni to miejsce złym?
Nie. Teraz drugi utwór, który nazywa się Bunkier.